Ten sezon nie przestaje zaskakiwać. Kiedy wydawało się, że Lewis Hamilton będzie dzisiaj poza zasięgiem, Max Verstappen jak z rękawa wyjął kolejne niesamowite kółko. Red Bull ewidentnie ma plan na ten weekend i jak na razie realizuje go perfekcyjnie. Jednak w tym planie pojawiło się duże pęknięcie, które może jutro odwrócić skrypt tej rywalizacji. Więcej na ten temat już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, 11 grudnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Spotykamy się dzisiaj w wyjątkowym momencie historii, również historii tego kanału. Symboliczne 500 odcinków, miliony wyświetleń, setki tysięcy godzin obejrzanego materiału, a to wszystko dzięki Wam. Dziękuję Wam dzisiaj za każdą minutę spędzoną ze mną, za każdy pozostawiony komentarz. Żałuję tylko, że nie mogę mocniej zaangażować się w interakcję z Wami. Czas mi po prostu na to nie pozwala i nie mogę obiecać, że to się zmieni. To, co mogę obiecać, to to, że zawsze znajdziecie tutaj pigułkę najważniejszych, najciekawszych informacji ze świata Formuły 1, podanych w bardzo przystępny sposób. Nie będzie tutaj cyrkowych występów, nie będzie tutaj śmietnikowego języka. Będzie wszystko to, co najlepsze dla prawdziwych fanów Formuły 1. Jeszcze raz Wam dziękuję. A teraz wracamy do tej dużo większej historii, która rozgrywa się na naszych oczach. Red Bull zrobił dzisiaj Mercedesowi przykrą niespodziankę, zrobił niespodziankę chyba wielu z nas, wielu obserwatorom. Nie spodziewaliśmy się takiego obrotu sprawy. Zarówno wczorajsze, jak i dzisiejsze zajęcia wskazywały na to, że na dystansie jednego okrążenia Mercedes będzie miał dużą przewagę, że Lewis Hamilton nawet nie poczuje oddechu rywala na plecach. Tymczasem w decydującym momencie to Verstappen okazał się mieć więcej tempa i więcej argumentów. Przewaga jest co najmniej zastanawiająca. Przypadek czy może efekt zaskoczenia rywala? Żadnego z tych scenariuszy nie można wykluczyć, ale trzeba powiedzieć, że od początku tego weekendu Red Bull idzie własną ścieżką. Wczoraj wyglądali, jakby skupiali się tylko i wyłącznie na tempie wyścigowym i to tempo na tych miękkich oponach wyglądało naprawdę bardzo dobrze. Dzisiaj również nie wyglądali, jakby gonili za tym najlepszym czasem okrążenia, ale to zmieniło się w Q3. Wczorajsza aktywność na tej miękkiej oponie, długi przejazd Maxa Verstappena w naprawdę dobrym tempie sugerował, że to właśnie na tej oponie Red Bull będzie próbował zakwalifikować się do wyścigu i tak się stało. Na tej oponie ruszy jutro Max Verstappen, ruszy również Sergio Perez, ale w przypadku Verstappena, jak mówił Christian Horner, było 50-50. Przed kwalifikacjami zadecydowała ta przygoda na pośrednim komplecie, który Max Verstappen po prostu zniszczył. Mówiłem wczoraj, że bardzo ważna będzie noc i ta praca wykonana w symulatorze. Receptą na to duże tempo Mercedesa na prostych odcinkach okazało się zrzucenie docisku. W obu samochodach wykorzystano Bardzo małe tylne skrzydło, mało tego docisku i Horner mówił, że nie wyobrażacie sobie, czy mało kto wyobraża sobie, jak trudno jest opanować ten samochód na tym torze z tak małą ilością docisku. To jest właśnie element, w którym Max Verstappen bije wszystkich na głowę, ale trudno się dziwić. Max dorastał w tych samochodach budowanych według filozofii Adriana Newey'a. Max uczył się odczuć tego samochodu przez wiele lat i dzisiaj zbiera tego żniwo. Warto tutaj dodać, że na 20 minut przed startem kwalifikacji w garażu Red Bulla po obu stronach trwały gorączkowe prace. W przypadku strony Maxa Verstappena mechanicy byli pod podłogą, byli z tyłu, obok tego mechanizmu DRS. W przypadku Sergio Pereza i jego samochodu nie było całej tylnej sekcji. Christian Horner tłumaczył te gorączkowe prace koniecznością wymiany wielu zmęczonych elementów, które mają przejechane naprawdę bardzo dużo kilometrów. Zauważono jakiś problem w samochodzie Maxa Verstappena, więc profilaktycznie wymieniono te same elementy również w samochodzie Sergio Pereza, żeby uniknąć ewentualnej usterki. Natomiast zwracam uwagę, i to jest moja teoria, na to, co mówiło się, czy o czym mówiło się w trakcie minionego tygodnia. Sergio Perez miał w piątek, jeszcze w trakcie ostatniego weekendu, sprawdzać jakieś nowe rozwiązania, które mają poprawiać wydajność tego samochodu na prostych. Ostatecznie w Arabii Saudyjskiej ich nie wykorzystano. Niewykluczone, że właśnie tutaj Red Bull wyjął kolejnego asa z rękawa i w ostatniej chwili rzutem na taśmę zmienił coś w konfiguracji swoich samochodów. Tego nie można wykluczyć. Być może nigdy nie dowiemy się, czemu miały służyć te prace. Pokerowym zagraniem było też wykorzystanie Pereza w trakcie Q3. Ten zabieg dobrze wykonany mógł dać jedną, góra 0,2 sekundy przewagi, ale co ciekawe, Lewis Hamilton zapytany o to, czy rozważali taki scenariusz, powiedział, że nawet o tym nie pomyśleliśmy. W kontekście walki o Mistrzostwo Świata Mercedes przegapił ten element. Tu każdy ułamek sekundy może w ostatecznym rozrachunku się liczyć. Myślę, że kolejny punkt na korzyść Red Bulla w trakcie tego weekendu. Toto Wolff po zakończeniu kwalifikacji mówił, jest 1-0 do przerwy dla Red Bulla. Myślę, że tych punktów Red Bull, takich małych punktów może sobie zapisać zdecydowanie więcej. Ten cień, o którym może się trochę mówić po tych kwalifikacjach, to nie był decydujący element, to trzeba powiedzieć otwarcie, bo chociażby na tym drugim kółku, które Max Verstappen zakończył nieco wcześniej, nie dojechał do linii startu mety, miał bardzo zbliżone tempo, więc to nie wynikało z cienia, szczególnie w trzecim sektorze. Max Verstappen był piekielnie szybki i to już jest ten jego naturalny talent. To jest ta iskra, którą widzieliśmy tydzień temu, przeniesiona na zupełnie inny obieg. Warto pamiętać, że szczególnie przy nocnych wyścigach zestrojenie samochodu, szczególnie pod tą nocną, chłodniejszą sesję, jest jak strzelanie do poruszającego się celu i dzisiaj inżynierowie Mercedesa ewidentnie przestrzelili. O tym mówił otwarcie Toto Wolff. Red Bull lepiej trafił w to optymalne okno pracy. Mówiłem w okrążeniu formującym sporo na temat przegrzewania się opon zarówno w samochodzie Lewisa Hamiltona, jak i Maxa Verstappena. To był sygnał, to była wskazówka, że to nie są ustawienia na te warunki, na warunki, które panowały w trzecim treningu, ale właśnie wyczekiwanie tego, co wydarzy się na torze, kiedy będzie chłodniej. No i tutaj Red Bull kolejny raz w ten weekend wykonał lepszą pracę od Mercedesa, co przełożyło się na końcowy wynik. Optymalne okno pracy, wiemy, ma ogromny wpływ na czas okrążenia. Czasami nawet te różnice między partnerami zespołu dochodziły do pół sekundy, a i więcej, a to wszystko było wynikiem tej różnicy kilku stopni, jeżeli chodzi o przygotowanie opon. Biorąc to wszystko pod uwagę, wygląda, jakby Red Bull złożył wiele drobnych elementów ze sobą i to dało przewagę nad Mercedesem. W całym planie, w tej całej zbroi, w którą Red Bull ubrał na ten weekend Maxa Verstappena, jest jednak spore pęknięcie. Mówię tutaj o tej różnicy dotyczącej opon startowych. Miękka opona na pewno pomoże na starcie, pomoże ruszyć mocno. Dojazd do pierwszego zakrętu jest bardzo krótki. Max powinien się obronić, ale może bardzo szybko się zdegradować. Konieczność szybkiej zmiany opon, zanim Max wypracuje sobie przewagę, może rzucić go gdzieś w środek stawki za dużo wolniejszych kierowców i po walce o tytuł mistrzowski może pozostać tylko wspomnienie. Natomiast Lewis na tym dłuższym przejeździe, na pośrednich oponach będzie mógł się cieszyć otwartym torem, będzie mógł budować przewagę i uśmiechać się, patrząc we wsteczne lusterko i słuchając poleceń inżyniera zespołowego, czy informacji, jak daleko za nim Max Verstappen się znalazł. Pozycja na tym torze jest kluczowa, to jest jasne, natomiast jeżeli będzie nawet nieduża różnica, delta w stanie opon, widzieliśmy, że Lewis Hamilton nawet na trudnych torach jest w stanie poradzić sobie z Maxem Verstappenem, mimo że ten robi wszystko, dwoi się i troi, żeby go nie przepuścić. Lewis Hamilton ma też po swojej stronie pewność siebie, dwa weekendy wyścigowe i dwa razy był w stanie tempem wyścigowym, umiejętnościami pokonać Maxa Verstappena. To na pewno będzie się działo u niego w głowie i w głowie Maxa Verstappena. Lewis będzie w roli, którą uwielbia, będzie w roli myśliwego. Max Verstappen będzie tą zwierzyną. Jak to się wszystko rozstrzygnie, zobaczymy. Perez. Rola tych skrzydłowych będzie naprawdę bardzo ważna. Perez dzisiaj pomógł, dał ten cień aerodynamiczny, ale Red Bull rozegrał to też świetnie, nie poświęcił całkowicie Pereza, bo na kolejnym przejeździe to Max dał trochę cienia Sergio Perezowi. On jutro na pewno na starcie również postara się wykorzystać te miękkie opony, wykonać dobry start. Lewis będzie miał wokół siebie kilku kierowców na tych miękkich oponach, będzie musiał uważać i na pewno będzie chciał Perez utrudnić Hamiltonowi życie. Jeśli jesteśmy przy utrudnianiu, to choć Mercedes te swoje największe sukcesy zawdzięcza jednostce napędowej, to ta jednostka w tym roku naprawdę nie pomagała Valtteriemu Bottasowi. Ona była przyczyną wielu problemów i w ten weekend kolejne problemy z jednostką napędową, które zmusiły Mercedesa do zmiany tej jednostki w ostatniej chwili na dużo starszy element. Mówił o tym Toto Wolff w takim komunikacie przekazanym samemu kierowcy. Wykonałeś czy wykonujesz świetną robotę mimo tego, jak wygląda, czy w jakim stanie jest jednostka napędowa. Ekipa z Brackley chyba może trochę żałować, że Bottas nie dostał w ten weekend nowej sztuki, bo wtedy pewnie nawet mimo kary byłoby łatwiej, byłyby wyższe pozycje czy wyższa pozycja w kwalifikacjach i wyścigu. Pewnie lepiej by sobie poczynał niż z taką mocno skręconą jednostką napędową. Świetne kółka pojechali dzisiaj Norris oraz Sainz. Ten pierwszy musi się pilnować, bo jak sam mówił, nie chciałby wejść w tą finałową rywalizację między Verstappena a Hamiltona, a gdyby gdzieś tam doszło do kontaktu z Hamiltonem, to mimo że Norris od niedawna mieszka w Monako, w domu, w ojczyźnie raczej nie miałby się co pokazywać. Łzy jego mamy, która jest obecna na torze po tym naprawdę dobrym występie, bezcenne. Z kolei Hiszpan był zadowolony, że udało mu się poskładać czyste kółko, co w tym tłoku nie było łatwe. Początek kwalifikacji dla niego bardzo trudny, ale jak powiedział, nie było to perfekcyjne okrążenie. Z ciekawostek to Russell po raz pierwszy w sobotę w kwalifikacjach przegrywa z Latifim. Czyżby już to marzenie o fotelu Mercedesa kiedyś się zrealizowało, nie dawało takiej motywacji do walki, ale tam też były jakieś problemy w samochodzie. O tym więcej może innym razem. Na koniec dwie ciekawe informacje. Ross Brawn i Pat Symonds zostają w tych swoich rolach tylko do końca roku 2022. Potem rozstaną się z Liberty Media i to prawdopodobnie jest związane z informacją, która pojawiła się, wyszła wczoraj z ust samego Rossa Browna w materiale F1 TV Tech Talk, że niedługo ten zespół, który pracował nad przygotowaniem nowych zasad rywalizacji, odejdzie z Liberty Media i przejdzie pod skrzydła FIA. Być może ten ruch, to odejście i Browna, i Symmonsa jest w jakiś sposób z tym powiązane. We wspomnianym materiale pojawił się również Mike Elliott z Mercedesa, który powiedział, czy z którego słów wynika, że tegoroczny samochód Mercedesa miał wyglądać nieco inaczej. Mike Elliott przyznał, że Mercedes planował wdrożenie nowego nosa. Niestety w ostatniej chwili, biorąc pod uwagę okoliczności, tą sytuację epidemiczną, trudne warunki logistyczne, zrezygnowali z tego rozwiązania i nie wykorzystali żadnego z dostępnych żetonów. W padoku mówi się trochę o tym, że Mercedes przegrał bitwę z testami zderzeniowymi, że tych testów, tego super smukłego, wąskiego nosa nie udało się po prostu przeprowadzić i dlatego zrezygnowali z tego rozwiązania. Myślę, że szerzej na ten temat porozmawiamy sobie w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku, które będzie miało numer 501. Jutro czekają nas naprawdę niezwykłe emocje, a historia tego sportu napisze się na naszych oczach. Żeby podbić te emocje, proponuję Wam małą zabawę w komentarzach. Napiszcie, kto będzie z przodu, Verstappen czy Hamilton, niekoniecznie wygra wyścig i jaką przewagą czasową będzie triumfował nad rywalem. Myślę, że dla zwycięzcy, dla osoby, która będzie najbliżej, postaram się ufundować jakiś upominek z okazji tego jubileuszu, który dzisiaj.
Jutro czeka nas niesamowite zamknięcie tego sezonu. Wczoraj powiedziałem i trochę tego żałowałem, że jestem w teamie Verstappena. Wiele osób odebrało to nie najlepiej, natomiast wytłumaczyłem, jeszcze raz wytłumaczę, dlaczego chciałbym, żeby to Verstappen został mistrzem świata, żeby strącić Lewisa, żeby spowodować, że będzie jeszcze bardziej głodny, żeby tego lwa jeszcze bardziej pobudzić, bo to zwiastowałoby nam jeszcze większe emocje w kolejnym sezonie. Jeżeli wygra Lewis, naprawdę nie będę miał z tym żadnego problemu, bo mimo tej agresji Maxa Verstappena na torze, mimo tych ciosów czasami poniżej pasa, Lewis udowodni, że jest w stanie swoim doświadczeniem, swoim talentem zdmuchnąć Maxa Verstappena z toru dosłownie i w przenośni. Tyle na dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie minuty spędzone ze mną. Widzimy się jutro, widzimy się, bo czekają nas niesamowite emocje. Będzie się naprawdę bardzo dużo działo. Ja już dzisiaj myślę, jak to wszystko może się potoczyć, ale ten scenariusz, mimo 1000 napisanych w mojej głowie, na pewno będzie zupełnie inny. Warto poczekać, warto przespać spokojnie tę noc, a jutro od rana czekają nas niesamowite emocje. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.